Witam Państwa bardzo serdecznie. Na potwierdzenie tego, co mówimy na temat węgla, że węgiel jest przyszłością, jest potencjał w Polsce na 400 lat. Okazuje się, że Polska Agencja Prasowa 8 grudnia podała informację, iż Wielka Brytania wraca do węgla. Wielka Brytania, rząd Wielkiej Brytanii rozpocznie budowę nowej kopalni węgla. Jeszcze rok temu głosowali za tym, aby wycofywać węgiel z Europy, aby pozbywać się węgla, tej technologii, tego potencjału największego tego surowca. Okazuje się, dzisiaj rozpoczynają budowę nowej kopalni. A w Polsce od 1989 roku rozpoczął się czwarty gospodarczy rozbiór Polski. Dzisiaj ten rząd zamknął dwie kopalnie z potężnym potencjałem, Makoszowy i Krupiński. 700 milionów ton węgla zostało pod ziemią, a te kopalnie są dzisiaj pocięte, poniszczone. Jest to jedno wielkie gruzowisko. Moi drodzy, pamiętajmy o tym, to trzeba jak najszybciej zmienić. Musimy wrócić do węgla.